Jeżeli wychowałeś się w Polsce, to ten rodzaj autobusu znasz doskonale. Jelcz 043, czyli popularny ogórek. Woził nas do szkoły, na wycieczki, na kolonie, a dziś wraca w formie, którą możesz postawić sobie na półkę. Złożony tutaj przeze mnie żuk w skali 1:8 ma 54 cm długości. I niech was nie zdziwi skala jelcza. 1:12 jest to około 90 cm długości modelu. Model ogórka wykonany jest z metalu oraz elementów plastikowych. Realistyczne wnętrze, siedzenia, kabina kierowcy, otwierane drzwi, ruchome koła i podświetlane reflektory, które dodają mu życia. Składasz go krok po kroku, w swoim tempie. To przyjemna podróż, pełna nostalgii, a satysfakcja przychodzi, gdy możesz podziwiać gotowy model. To nie jest zabawka, ale dla wielu z nas to kawał historii polskiej motoryzacji zamknięty w modelu. Na dole w opisie macie link do strony, natomiast tutaj wyświetla wam się mój kod, który możecie wpisać przy zamówieniu. Będę wam bardzo wdzięczny, bo być może w przyszłym roku znowu uda mi się spotkać z przedstawicielami deagostini i porozmawiać o nowych kolekcjach.